Jeśli szukacie najtańszych monet w sieci, to zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę FIFA Coins kropka de. Dodatkowo jeśli przy zamówieniu podacie hasło Goldzor, otrzymacie pięć procent zniżki. szesnaście metod płatności, najniższe ceny, link znajdziecie w opisie. Polecam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek na moim kanale. Dzisiaj będziemy polować na drużynę turnieju. Jak widzicie teraz tutaj w prawym dolnym rogu, ja wam to zresztą przybliżę, e, no to do trafienia jest znowu Man of the Match, Yaya Toure, e, Andre Ayew, Aurier, no i reszta afrykańskich genialnych zawodników, więc e, dodatkowo jeśli dodamy, że do trafienia jest obecne bardzo fajne Team of the Week, no to to otwieranie naprawdę opłaca się w tym momencie zrobić. No i ja więc tutaj to otwieranie robię. Mam nadzieję, że coś dzisiaj w końcu wypadnie. sto sześćdziesiąt cztery tysiące do wydania. Może niezbyt dużo, ale w dalszym ciągu jest to kwota, która tutaj powinna nam dać chociażby jedną dobrą kartę i ja na to liczę. Zobaczycie oczywiście tylko najlepsze paczki, dwie pierwsze i dwie ostatnie standardowo również, więc miejmy nadzieję, że tych paczek będzie jak najwięcej, a rozpoczynamy niestety tragicznie, bo nie ma nawet świecącego zawodnika. Tutaj nie ma nic fajnego w tej paczce, więc szybki quick sale. Miejmy nadzieję, że to będzie najgorsza paczka dzisiejszego dnia, że takich paczek już po prostu oglądać nie będziemy, a tymczasem paczka numer dwa, no i mamy już świecącego zawodnika, ale jest to tylko siedemdziesiąt pięć overall Di Santo, więc w dalszym ciągu paczka no po prostu słabiutka. Odbrze-, odbierzemy sobie tysiąc monet, no i widzimy się przy najlepszych paczkach. Dobra, kolejna paczka, znowu Gonzalo Higuain, coś zbyt często tutaj Argentyńczyk nam się pojawia. No w paczce niech też... Jest inform Morata, więc mamy pierwszego informa. Już chyba w piątej paczce, no tak zagadałem się tutaj, a wyskakuje nagle inform Morata. Dawno informa nie trafiłem, no Morata to jest jeden z gorszych jednakże informów tego Team of the Week, ale w dalszym ciągu jest to inform. W tym momencie ile? trzydzieści tysięcy? dwadzieścia? dwadzieścia tysięcy, no więc tak jak się spodziewałem. Dodatkowo mamy jeszcze Arbeloę. No i ta paczka w sumie nie była taka zła, no inform, więc ja na, na żadną paczkę, w której znajduje się inform, narzekać nie będę. Także fajnie, fajnie, że już na samym początku trafiamy informa. Paczka Gonzalo Higuain znowu, więc przed chwilą przyniósł nam informa. Zobaczymy, czy dwie paczki pod rząd również będą fajne. Zobaczmy w środku Pedro, no. Gdy zobaczyłem tę Barcelonę, no to już myślę sobie, o Neymar czy coś, nie? Ale tutaj jednak Hiszpania, osiemdziesiąt trzy overall, no to już musiał być ktoś słabszy. Pedro jednakże jest zawodnikiem naprawdę dobrym, więc w dalszym ciągu narzekać tutaj nie zamierzam. Warty jest, no, no nic, no ale to jest FIFA, więc e, nie dziwię się, nie dziwię się. Ale jeśli takie paczki miałyby wypadać, to bym się nie denerwował. Trafi się w tej pierwszej z dziesięciu. No zobaczmy. Tim Howard otwiera, a w środku osiemdziesiąt cztery overall. No i znowu myślałem, że coś dobrego, ale jest to tylko Huntelaar, no niestety. Dobra, wiecie co, jako że z tą animacją Od dłuższego czasu nic mi nie wypada, no to teraz będzie skip i w środku Coleman. Więc Colemana sobie warto już chyba zatrzymać. Nie, jego cena jeszcze na pewno nie będzie rosnąć, ale Colemana warto już w klubie trzymać, bo zaraz będzie Saint Patrick's Cup, więc uwierzcie mi, warto trzymać Irlandczyków w klubie. Kolejna paczka, Eden Hazard. No i może teraz, może to jest ten moment, ja już mówiłem, że nie wierzę, no ale może jeszcze, no nie, no, no nie, no nie. Kurde. Ostatnie dwie paczki. Naprawdę. Ciężko mi tutaj wierzyć w cokolwiek, że mi jeszcze wyleci. Im dalej w to otwieranie było, tym było gorzej. Więc zobaczmy, może te dwie ostatnie paczki jednak uświadomią mi, że to jeszcze nie jest koniec, jeśli chodzi o moje szczęście, no ale ta przedostatnia paczka, no uświadamia mnie raczej w przekonaniu, że jest to, że jest to koniec mojego szczęścia w tym otwieraniu. No i ostatnią paczkę otworzy Leo Messi. No i tutaj Messi musiałby przynieść choćby informa, nawet słaby inform, by mi wystarczył. A kogo przyniesie Argentyńczyk? Przekonamy się już za kilkadziesiąt sekund. Uwaga! Teraz Horace. No, więc to było na tyle, jeśli chodzi o to otwieranie. Lekki płacz pod koniec w moim głosie można było tutaj usłyszeć, ale jednakże mamy informa, więc bardzo narzekać nie będę. Morata, najlepsza karta w tym otwieraniu. No. Napiszcie, jak tam u was wyszło polowanie na drużynę turnieju afrykańskiego. Jeśli trafiliście jakiegoś man of the match, to jestem naprawdę zazdrosny. Mówi Goldzor. Na razie.